Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zdecydowanie najwięcej świadectw przysyłają do nas kobiety. Dziś mam dla Was świadectwo od Wojtka. Zatytułował je słowami: w moim życiu nastąpiło wiele zmian. Przeczytajmy, co pisze do nas Wojtek. Piszę z uśmiechem przez łzy. Dzisiaj jest ostatni dzień intencji w mojej własnej sprawie. Wyrządziłem wiele złego pewnym osobom i obawiałem się najgorszego. Było mi wstyd, czułem pogardę do siebie i własnego losu. Ogarniała mnie złość, że skrzywdziłem kilka osób. Żyłem i funkcjonowałem źle. Modlitwa i Kościół były obecne w moim życiu, ale raczej jako przyzwyczajenie. Podobnie było ze spowiedzią. W obawie o konsekwencje czynu zacząłem się modlić o poprawę własnego losu modlitwą do świętej Rity i świętego Judy Tadeusza. Po 14 dniach modlitwy żona podała mi książeczkę z modlitwą właśnie z nowenną pompejańską. Przyznam, że nie chodzi tu o jakąś duchową wolę, ale coś mnie tchnęło. Wcale nie myślałem o tylu dniach odmawiania, o trudnościach, o wysiłku. Po prostu wziąłem różaniec do ręki i odmawiałem. I zaczęło się. Dziś jest ostatni dzień. Znów dostałem jakiegoś natchnienia. Czuję, że muszę napisać o tym, co mnie spotkało. Nie wiem jeszcze, czy intencja, o którą prosiłem Maryję, się spełni lub czy może się spełni, ale wiem, że wiele zmian nastąpiło w moim życiu. W trakcie modlitwy mam dla was wszystkich mój przekaz. Wielokrotnie czułem rozproszenie, złe myśli. Twierdzę, że to ataki nieczyste, które próbowały mnie odciągnąć od modlitwy i bliskości z Jezusem Chrystusem i Matką Jego Maryją. Ale mimo wszystko modliłem się, dlatego proszę was, namawiam, nie przestawajcie mimo roztargnienia, zmęczenia, bólu i przeciwności dnia codziennego. Chwytajcie różaniec i módlcie się z wielką wiarą o to, o co prosicie. Zazwyczaj wstawałem o 5 rano i odmawiałem tajemnice radosne i bolesne, a wieczorem przed snem tajemnice chwalebne. Musicie być mocni wiarą, nadzieją, miłością do Maryi i jej Syna. Zawierzcie im wszystko, zaufajcie. Nie przestawajcie się modlić na różańcu. Planuję pojechać do Częstochowy i podziękować Maryi za radość, jaką mnie obdarzyła. Namawiajcie swoich bliskich do odmawiania tej pięknej modlitwy. Mówcie każdemu o tym, co was spotkało, oraz o radości i łaskach, jakie dzięki Maryi uzyskujecie. Ja to czuję po prostu w sercu, że tak należy czynić. Mówić ludziom o wielkich rzeczach, jakie dzięki Maryi się dzieją w naszych sercach i otoczeniu.
Wszystkim życzę świętej opatrzności Bożej, wszelkich łask naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Matko Boża, za opiekę. To nie ostatnia moja nowenna. Wiem, że jeszcze tu wrócę. Wracajcie wszyscy do tej pięknej modlitwy. Módlcie się do Maryi, napisał Wojciech. Wojtku, modlisz się z pełną ufnością. Piszesz, że jeszcze nie doczekałeś się tej łaski, że nie wiesz, czy ją doczekasz, ale jednocześnie akcentujesz, jak wielkie szczęście i radość daje ci odmawianie różańca i jak wiele innych rzeczy otrzymałeś po drodze. Mam nadzieję, że ta łaska, o którą się modlisz, jest zgodna z Bożą wolą i ją otrzymasz. Może to być kwestia czasu, zobaczymy. Jednak już teraz zauważasz, jak modlitwa różańcowa przemieniła twoje życie. I też to, co jest bardzo ważne, obowiązek dawania świadectwa jest niezwykle wyraźny w twoim liście. Sam też zachęcasz do tego innych, abyśmy dzielili się łaskami, które otrzymujemy poprzez nowennę pompejańską. Tak, to jest wręcz nasz obowiązek. Wszędzie głosić będę, jak dobrotliwie obeszła się ze mną. To są w końcu słowa, jakie mamy w części dziękczynnej nowenny pompejańskiej. To jest nasz obowiązek, tak więc realizujmy go. Bóg zapłać, Wojtku, za twoje świadectwo. Jeśli ty chcesz się podzielić swoim, przyślij je na adres swiadectwa@krolowa.pl lub napisz je w formularzu kontaktowym na stronie pompejanska.rosemaria.pl. Serdecznie dziękuję i będę na nie czekać. Marek Woś z dwumiesięcznika Królowa Różańca Świętego. Do usłyszenia.